Dzień dobry, Leszno. Dzień dobry. Dzień dobry Państwu. Tak, przed nami ostatnia prosta. Już za chwilę, w piątek o północy zacznie się cisza wyborcza. To są ostatnie momenty, żeby przekonywać Państwa, że w tych wyborach wasz głos wiele znaczy, że w tych wyborach warto głosować z odwagą i z nadzieją, że pierwsza tura nie jest od głosowania na mniejsze zło. Nie jest nawet koniecznie od głosowania na prezydenta. Od tego jest druga tura. Pierwsza tura jest od głosowania zgodnie z waszymi przekonaniami, zgodnie z waszym interesem. Jest od głosowania na tych, w których wierzycie. Jest od dania jasnego, jasnego sygnału rządzącym i wszystkim politykom, że era obiecywania, składania obietnic bez pokrycia się kończy, że nie dacie sobie już wciskać kitu, że nie będziecie głosować na tych, którzy zawsze wygrywają, tylko dlatego, że was szantażują, że w, jeśli nie zagłosujecie, to wygrają ci inni. Jeśli chcecie polityki, która się zmienia, jeśli chcecie polityki, która nie jest o ciągłej szarpaninie między politykami, tylko o szarpaniu się o wasze sprawy, o walce o wasze sprawy, o załatwianie waszych spraw i rozwiązywanie waszych problemów, to osiemnastego maja idźcie zagłosować na mnie. Bo ja nie tylko o tym mówię, ale to po prostu robię. Bo moje doświadczenie w polityce to doświadczenie współpracy z wami, z osobami z niepełnosprawnościami, ze środowiskami kobiecymi, z młodymi ludźmi, z osobami starszymi. Codzienna walka o to, żeby poprawiać wasze życie, żebyście mogli żyć godnie, żebyście mogli w Polsce żyć bezpiecznie. I dzisiaj zwracam się przede wszystkim też do tych wszystkich, którym zależy na tym, żeby kobiety były w Polsce bezpieczne, żeby kobiety nie były w Polsce obywatelkami drugiej kategorii. Wszystkim tym, którym zależy na tym, żebyśmy miały dostęp do dobrej opieki zdrowotnej, dostęp do ginekologa na N F Z, niezależnie od tego, czy mieszkamy w dużym mieście, czy małym, niezależnie od tego, czy jesteśmy pełnosprawne, czy niepełnosprawne, niezależnie od tego, ile mamy pieniędzy w portfelu. Jeśli chcecie, żeby w Polsce był dostęp do legalnej aborcji, żeby kobiety, które idą do lekarza, mogą, mogły uzyskać pełnię informacji z poszanowaniem ich godności i same podjąć decyzję, żeby były bezpieczne, żeby to one były w centrum, a nie lekarz, a nie ksiądz, a nie polityk, to zagłosujcie na mnie, bo ja o wasze prawa walczę każdego dnia. Jeśli chcecie, żeby seniorki były, miały szansę na godne życie, żeby miały szansę na dostęp do kultury, żeby miały szansę się realizować, żeby miały szansę wypracować też emeryturę, pracując na rynku pracy, do którego mają dostęp, z którego nie są wypychane, na którym zarabiają normalne pieniądze, to głosujcie na mnie, bo ja wiem, że dzisiaj mamy problemy z, łuk-, z luką płacową, mamy problemy z tym, że kobiety z rynku pracy wypadają najczęściej, bo to my zajmujemy się dziećmi, bo to my zajmujemy się osobami potrzebującymi, a kiedy kończymy się nimi zajmować, to niestety państwo nadal zbyt często zostawia nas na lodzie. I mam dla was taką informację, że głosując na mnie, głosujecie nie tylko Dlatego, że ja was mogę przekonać, nie tylko, dla, nie tylko po to, żebym ja mogła te, o te wszystkie sprawy walczyć, bo samemu nic się nie da zrobić, a ja nie jestem sama. Za mną stoi wspaniała lewicowa ekipa ministrów, wiceministrów, posłów i posłanek, senatorów i senatorek, którzy codziennie walczą o te sprawy, i marszałków, panie marszałku, i marszałków, e, którzy walczą codziennie o te sprawy w parlamencie i w rządzie. To dzięki nam została wprowadzona renta wdowia. To dzięki nam będzie ona poszerzona, bo wiemy, że trzeba walczyć o więcej. To dzięki nam zostało wprowadzone wsparcie dla rodziców wcześniaków po to, żeby za każdy tydzień w szpitalu dostali dodatkowy tydzień urlopu, żeby nie tracili tego czasu przeznaczonego na urlop na siedzeniu przy inkubatorze. To oczywiście nie jest czas stracony, ale nie powinni być karani za to, że ich dzieci rodzą się wcześniej i są chore. To jest właśnie dzięki nam. Zostały, budujemy na potęgę żłobki w tych miejscowościach, w których tych żłobków jeszcze nie ma. Po to, żeby właśnie rodzic, młodzi rodzice, ale przede wszystkim znowu kobiety, mieli szansę na powrót na rynek pracy, mieli poczucie, że rzeczywiście ich dzieci będą zaopiekowane i będą mieli co z tym dzieckiem zrobić, kiedy już urlop rodzicielski się skończy. A ja zawalczę o to, żeby ten urlop rodzicielski był płatny w stu procentach, żeby nie dyskryminował mężczyzn, żeby decyzja o tym, kto zostaje w domu z małym dzieckiem, była naprawdę decyzją samodzielną i wolną partnerów, którzy decydują o tym, jak dzielić obowiązki, a nie wynikała z kalkulacji ekonomicznej. Ja wreszcie razem z obecną tutaj Anitą Kucharską-Dziedzic, wielką bojowniczką o prawa kobiet do tego, żeby, o prawa dzieci do tego, żeby miały prawo do alimentów, będę walczyła o to, żeby wreszcie przestać traktować alimenty jak prezenty. Okradanie własnych dzieci to jest po prostu przemoc i czas najwyższy, żeby te alimenty ściągać, żeby te alimenty były wypłacane, bo tutaj chodzi przede wszystkim o dobro dzieci. Więc, szanowni państwo, drogie kobiety, ale też drodzy mężczyźni, bo wiem, że wśród was jest wielu ojców, mężów, partnerów, przyjaciół, którym też zależy na tym, żeby nasze społeczeństwo było równe, którzy też wiedzą, że równość kobiet i mężczyzn to też wsparcie dla was, wsparcie dla tego, żebyście mogli być pełnoprawnymi ojcami, wsparcie do tego, żebyście mogli mieć szansę na realizowanie się nie tylko w pracy, ale także w domu. Wsparcie dla was, dla waszego, dla waszego partnerstwa, dla waszych lepszych relacji z rodziną. Zawalczcie o to razem z nami. Stańcie po naszej stronie. W tych wyborach możecie oddać głos za prawami kobiet, za równouprawnieniem, za prawdziwym partnerstwem, za Polską, która jest nowoczesna, która się rozwija, która idzie do przodu. I tak jak obiecywałam, ja te ostatnie dni spędzę, spędzam w trasie, spędzam ciężko pracując razem z tymi wszystkimi osobami, które pracują razem ze mną i walczą jak najlepszy wynik. Ale na tej ostatniej prostej potrzebujemy też was. Potrzebujemy waszego wsparcia. Wiem, że już wielu i wiele z was to robi, ale proszę was o jeszcze, o przekonywanie nieprzekonanych, o zachęcanie tych, którym cały czas się wydaje, że w pierwszej turze można oddać stracony głos.
że to nie jest prawda, że żaden głos nie jest stracony, że każdy głos się liczy, a razem możemy wywalczyć prawdziwą zmianę. osiemnastego maja idźcie do wyborów, zagłosujcie na mnie i razem zmieniajmy Polskę na lepsze.
Pani marszałek, y, przyjechała pani do miasta, w którym jest kilka tysięcy przedsiębiorców. Część z nich ma serce po lewej stronie. Co pani powie, co pani powie, co pani powie tym y, ludziom y, w sprawie podatku zdrowotnego, który tak dla ściemy nazywany jest składką zdrowotną? Jak pani chce to zmienić?
Chcemy, ja jestem, przede wszystkim uważam, że ten system finansowania ochrony zdrowia dzisiaj opiera się na fikcji. Ta fikcja jest podwójna. Pierwsza fikcja mówi o tym, że finansujemy ochronę zdrowia ze składki zdrowotnej, podczas gdy już teraz z budżetu państwa dokładamy ponad dwadzieścia procent do budżetu N F Z-u, bo on się nie spina. Druga fikcja polega na tym, że państwo oczekuje od nas, że będziemy płacić składkę zdrowotną i w zamian obiecuje nam dostęp do publicznej ochrony zdrowia, gwarantowany w konstytucji, ale tego dostępu nie realizuje, bo dziura w ochronie zdrowia jest zbyt wielka, bo brakuje nam pieniędzy, bo system ochrony zdrowia jest źle zarządzany. To wszystko można zmienić. Dlatego my jako Lewica przedstawiamy dokładny plan wprowadzenia podatku, przedstawimy dokładny plan zmiany systemu finansowania ochrony zdrowia, przejście w całości na finansowanie z budżetu państwa, na taki system, w którym cały ciężar utrzymania tego systemu nie będzie już spoczywał tylko i wyłącznie na zwykłych pracownikach, na pracownikach na etacie, na najmniej zarabiających osobach na samozatrudnieniu, tylko który będzie sprawiedliwy i solidarny, w którym ci wielcy przedsiębiorcy, bo najbogatsi, najbogatsi, e, najbogatsi ludzie, e, międzynarodowe korporacje będą musiały wreszcie solidarnie i sprawiedliwie dorzucać się do tego systemu, który dzisiaj mali przedsiębiorcy, mali przedsiębiorcy powinni być, móc płacić taką, taką skład, na razie składkę, potem ten podatek, który będzie odpowiedni do ich dochodów, który nie będzie ich zarzynał, który będzie, który będzie po prostu uczciwy.
A mali przedsiębiorcy, pani marszałek, mali przedsiębiorcy.
Bo dzisiaj to jest nasze największe zadanie, stworzyć taki system, który jest uczciwy, który jest sprawiedliwy, który jest oparty na solidarności i który pozwala nam rzeczywiście zacząć finansować ochronę zdrowia na przyzwoitym poziomie. Tak, żeby skończyć wreszcie z kolejkami do lekarzy, tak, żeby skończyć wreszcie z fikcją, w której bardzo słusznie czujecie się Państwo oszukani, bo płacicie składkę zdrowotną, a potem drugie tyle musicie wyłożyć u prywatnego specjalisty. To nie jest okej. Z tym trzeba wreszcie skończyć. Do tego potrzeba odwagi. I ja zachęcam Was także, żebyście przyjrzeli się uważnie, jacy politycy mają odwagę. Odwagę mówić prawdę, odwagę proponować odważne rozwiązania, takie jak zmiana systemu zdrowotnego, takie jak wprowadzenie skróconego czasu pracy przy zachowaniu tej samej pensji, takie jak Związki partnerskie i legalna aborcja. To jest wszystko możliwe do zrobienia. Polska jest krajem dwudziestego pierwszego wieku, nie jesteśmy już krajem na dorobku, jesteśmy ważnym krajem Unii Europejskiej, ważnym partnerem na arenie międzynarodowej. Czas najwyższy, żeby po trzydziestu latach od transformacji, z owoców tej transformacji mieli szansę korzystać zwykli obywatele, a nie tylko ci najbogatsi, nie tylko deweloperzy, banki i wielkie korporacje. I ja będę o to zawsze walczyć, o to walczę też w tej kampanii, żebyśmy wreszcie mieli korzyść z tego, że Polska idzie do przodu, żeby ten wzrost gospodarczy nie służył tylko tym, którym już i tak żyje się dobrze. Czas, żebyśmy pomogli nam sobie nawzajem.
Zwróciła się pani do kobiet. Nie wszystko dla kobiet z obietnic przedwyborczych dwudziestego trzeciego roku zostało zrobione. Czy naprawdę nie było szans na to, żeby się dogadać i na biurko prezydenta, oczywiście on by nie podpisał y, takiej ustawy, ale mielibyście w tej kampanii szansę na wytłumaczenie. Próbowaliśmy, robiliśmy co możemy. Co pani powie w tej sprawie kobiet?
A jaką ustawę? Bo nie zapaliłam.
Y, chodzi mi o, o y, ustawę y, dotyczącą aborcji.
Aborcji, oczywiście. Niestety z ustawą wprowadzającą legalną aborcję i znoszącą kary za pomoc w aborcji, problem jest taki, że wielkim hamulcowym jest dzisiaj P S L. Że P S L i Szymon Hołownia, który cały czas narzeka, że znowu w kampanii wyborczej musi rozmawiać o przerywaniu ciąży. Ja zachęcam moich kolegów polityków do tego, żebyśmy przestali o tym rozmawiać i po prostu sprawę załatwili, bo wtedy po prostu nie będą musieli w kolejnych wyborach znowu o tym mówić. To jest najprostsza droga. I oczywiście P S L wykorzystywał też jako argument, oprócz własnych sumień, e, które uważam, że nie powinny stać tutaj na przeszkodzie, bo nie jesteśmy państwem katolickim, nie jesteśmy, znaczy jesteśmy, ale nie jesteśmy państwem kościelnym, jesteśmy państwem, w którym jest rozdział kościoła od państwa i sumienie polityków nie powinno nikogo interesować. Ale P S L używa również argumentu pod tytułem prezydent Duda. Nie ma sensu nic robić, bo w Pałacu Prezydenckim jest człowiek, który i tak tę ustawę zawetuje. Ja od samego początku mówiłam, że to jest zła taktyka, że powinniśmy do prezydenta Dudy wysyłać jak najwięcej ustaw. I niech on bardzo wyraźnie pokaże, po której stronie stoi, a my będziemy mogli w tych wyborach również z tego go rozliczać. I uważam, że wiele może się zmienić, jeśli w Pałacu Prezydenckim zasiądzie ktoś, kto nie będzie w tej sprawie kluczył, kto będzie jasno zabierał głos, kto będzie jasno walczył o prawa kobiet i o prawo do waszego bezpieczeństwa, bo ostat-, ostatecznie to o to chodzi w dostępie do aborcji. O prawo do potraktowania was z godnością, o prawo do dostępu do najlepszej opieki medycznej, o prawo dostępu do informacji, o prawo do wyboru. I do tego, żeby państwo potrafiło wasz wybór uszanować i niezależnie od tego, jaki podejmiecie, zadbać o was i przeprowadzić go przez, nie, przez, nie, przez konsekwencje tego wyboru w taki sposób, żebyście zawsze czuły się bezpiecznie.
Co panią zaskoczyło najbardziej w tej kampanii?
Co mnie zaskoczyło najbardziej? Liczba debat prezydenckich. <laughs> <laughs> I ich długość, bo każda następna jest dłuższa niż poprzednia.
Ale wypadała pani w nich bardzo dobrze, miała pani niesamowity refleks i chyba nabiła pani sobie punktów tymi, tymi debatami.
<laughs> Dziękuję. Niewątpliwie tak było, wynika to jasno z sondaży. <laughs>
Szanowna Pani Marszałek, a wokół Pani jest około stu osób z niepełnosprawnościami. Przyszliśmy tutaj specjalnie jako warsztaty terapii zajęciowej, ażeby usłyszeć Pani głos e, wsparcia dla nas. Czy możemy na nie liczyć, bo za niedługi czas może zdarzyć się tak, że te warsztaty upadną w związku z niskim finansowaniem i z bardzo słabymi ustawami, które regulują ich funkcjonowanie.
Tak, mam pełną świadomość problemu, z jakim mierzą się W T Z. Zresztą w Senacie mieliśmy spotkanie z przedstawicielami warsztatów terapii zajęciowej. Wiem, jak ważne są warsztaty terapii zajęciowej dla aktywizowania osób z niepełnosprawnościami, dla stwarzania im y, po prostu szansy na to, żeby wyjść z domu, żeby, y, żeby funkcjonować lepiej, żeby się rehabilitować. Moim, moim wielkim zadaniem i moim wielkim zobowiązaniem jest wsparcie osób z niepełnosprawnościami i ich rodzin. Dlatego też walczę teraz i wspieram Ministerstwo Rodziny w tym, żeby przeprowadzić wreszcie ustawę o asystencji osobistej. Uważam, że to będzie wielki krok na drodze do wspierania osób z niepełnosprawnościami, do oddania im godności i szansy na samodzielne życie, ale oczywiście to nie wystarczy. Oczywiście potrzebujemy więcej, lepszego systemu orzecznictwa, wsparcia warsztatów terapii zajęciowej, wsparcia edukacji dla osób z niepełnosprawnościami, wsparcia ich aktywizacji na rynku pracy, lepszej opieki i, i, i wsparcia też dla opiekunów, dla tych osób, które dzisiaj poświęcają życie, żeby zadbać o swoich najbliższych. Więc jest jeszcze wiele do zrobienia, ale O jedno, o jednym mogę pana zapewnić. Odkąd jestem parlamentarzystką, współpracuję ściśle z osobami z niepełnosprawnościami. Odkąd jestem parlamentarzystką, jednym z moich celów razem z obecnie ministrą Katarzyną Kotulą, razem z obecnie ministrą Agnieszką Dziemianowicz-Bąk, jeszcze kiedy byłyśmy w ławach opozycyjnych, było stawianie tych spraw na, jako priorytetowych. I one nadal priorytetowe są. Teraz skupiamy się na tym, żeby przez, przez rząd przeszła ustawa o asystencji, ale w kolejności czekają kolejne sprawy. Orzecznictwo, W T Z, wsparcie dla opiekunów. Na pewno nie będziemy potem, o tym poprzestawać.
Pani Marszałek, jakie są jeszcze niejasności w sprawie mieszkania pana Nawrockiego? To po pierwsze. Po drugie, jakie pytanie chciałaby pani jeszcze zadać panu Nawrockiemu? Po trzecie, co należałoby wyjaśnić jeszcze w tej sprawie? I po czwarte, na koniec, czy pani widziała już akt notarialny, który obiecał pan, pan Nawrocki w związku z przekazaniem tego mieszkania na cele właśnie charytatywne?
Nie, nie widziałam. Nie wiem, czy, czy pan Nawrocki już po, poinformował, jakiej organizacji przekazał ten, to mieszkanie, bo nie, nie obiło mi się jeszcze o uszy. Pan Nawrocki próbował się tłumaczyć także podczas ostatniej debaty. Wyszło jak zwykle, czyli beznadziejnie, bo Bo to jest po prostu obciążające i obrzydliwe, kiedy pan Nawrocki i jego koledzy opowiadają, że uratował pana Jerzego przed bezdomnością, zabierając mu mieszkanie należące do zasobu komunalnego, podczas gdy przed bezdomnością ratowała pana, pana Jerzego gmina, która mu to mieszkanie dała.
Niektórzy mają po pięć, osiem mieszkań i jest dobrze, jeszcze za granicą.
I, i, czas, I czas, żeby po prostu pan Nawrocki przestał kręcić i zwyczajnie przeprosił. Ja bym dzisiaj pana Nawrockiego dopytała o to, czy jest w stanie przynajmniej poprzeć ustawę, którą razem z wiceministrem Lewandowskim złożyliśmy w Sejmie w wyniku tej awantury, ustawę, która zakazuje wyprzedaży mieszkań komunalnych z bonifikatą od dwa tysiące dwudziestego siódmego roku i ustawę, która wprowadza taki oto mechanizm, że osoby starsze, które mają własne mieszkanie, a są w trudnej sytuacji materialnej, mogą to mieszkanie, zamiast padać ofiarą fliperów i oszustów, sprzedać po cenie rynkowej gminie, dostając pięćdziesiąt procent wartości od razu do ręki, a drugie pięćdziesiąt procent mając wypłacane co miesiąc w takich ratach, na jakie się umówią z gminą, z gwarancją, że w tym mieszkaniu będą mogły mieszkać tak długo, jak chcą, jak tego potrzebują. Bo to jest prawdziwe rozwiązanie, które chroni seniorów, które chroni zasób gminy, które chroni szansę ludzi na, na to, żeby mieć gdzie mieszkać, żeby móc uzyskać mieszkanie, czynszowe mieszkanie komunalne. I tego bym oczekiwała od pana Karola. Przeprosin dla pana Jerzego, dla jego własnych wyborców i poparcia dobrych rozwiązań, żeby pokazał, że rzeczywiście wyciąga z tego jakieś wnioski, bo na razie nie widzę, żeby jakiekolwiek wnioski wyciągał. Pan Nawrocki idzie w zaparte, pan Nawrocki nie potrafi się przyznać do winy, pan Nawrocki nie potrafi przeprosić.
Dziękuję bardzo.
Czy są jeszcze jakieś pytania? Jeśli nie, to
Jeszcze ja chciałam zadać pytanie. Tyle razy pani mówi o rencie wdowy.
ostatnie pytanie w takim razie.
Dlaczego jest to poszufladkowane właśnie, że w jednej szufladzie są tym, którym się należy, w drugim się nie należy? Przecież my nie mamy wpływu, kiedy zostanę wdową i kiedy odejdzie najbliższa mi osoba. A jeżeli chodzi, że rozwój następuje, to dlaczego wszyscy z tego rozwoju nie możemy korzystać?
Zgadzam się. Ja uważam, że powinniśmy korzystać z rozwoju.
Czy coś w tym momencie zostanie zmienione?
Dlatego, dlatego uważam, że dlatego tak ważne dla mnie są te wszystkie projekty, które właśnie wspierają usługi publiczne, ochronę zdrowia, dostęp do, do dobrego transportu publicznego, walkę, tworzenie, budowanie mieszkań na wynajem, wspieranie osób starszych. I Renta Wdowia to jest projekt, który tak naprawdę zmienia i re, reformuje system, który już działał, bo wcześniej osoba, która straciła małżonka czy małżonkę, mogła zdecydować się na przejęcie...
To kiedy to było?
Słucham?
Kiedy to było, to że już kiedyś to pani mówi, że to już było.
Tak, to, ta, to tak już było, tak to funkcjonowało. Osoba y, mogła skorzystać z tak zwanej renty rodzinnej, czyli z części emerytury małżonka czy małżonki, którzy zmarli. Dzisiaj renta wdowia zwiększa wymiar tej renty i pozwala na, na to, żeby tym osobom, które stracą małżonka czy małżonkę, y, pomóc y, wtedy, kiedy tracą nie tylko bliską osobę, ale też dodatkowe środki do życia. I wiem doskonale, zdajemy sobie sprawę z tego, że ten projekt mógłby mieć szerszy zakres. No ale kiedy negocjowaliśmy jako Lewica wprowadzenie go w życie, To były to bardzo trudne negocjacje. Minister finansów od początku mówił, że nie ma na to pieniędzy i nie będzie. Wyszarpanie tych pieniędzy bardzo było trudne. Mieliśmy do wyboru albo nie wprowadzać tego programu w ogóle, albo wprowadzić go choćby w nieco okrojonej wersji, ale z taką obietnicą, że co roku będziemy sprawdzać, jak działa, co roku będziemy powiększać zakres dostępności tego systemu, liczbę osób, które się mogą do niego kwalifikować i finansowanie na te środki. Więc ja bardzo dziękuję za wszystkie pytania, które Państwo zgłaszacie na mojej trasie i mam nadzieję, że też na trasie innych polityków, bo one pokazują, że mamy rację, że ten projekt trzeba poszerzać, że trzeba zwiększać liczbę finansow- większość, rozmiar finansowania, renty wdowiej i, yy, i każde takie pytanie, każde zwrócenie uwagi na to, że on jest jeszcze niewystarczający, to jest argument dla nas w rozmowach z ministrem finansów na kolejny rok budżetowy i zapewniam, że tych argumentów będziemy używać.
Wszyscy mają rację. Wszyscy mają rację. Każdy w jakimś sensie.
Dziękujemy Państwu.
Ja mam jeszcze jedno pytanie dotyczące spotkania pana Nawrockiego z kandydatem na prezydenta Rumunii. Co pani na ten temat myśli? Czy taki prorosyjski polityk jest, powinien być mile widziany w Polsce?
To mów pan głośniej, żeby to ludzie słyszeli.
No cóż, niestety, niestety pan Nawrocki, co również wytknęłam mu na debacie, ym, powtarza już w tej kampanii część propagandy kremlowskiej o tym, że Ukraina nigdy nie powinna znaleźć się w NATO, o tym, że Unia Europejska nie jest naszym odpowiedzialnym partnerem. I to spotkanie to jest kolejny dowód na to, że pan Nawrocki nie ma oporów przed stawianiem się w jednym rzędzie z propagandystami Moskwy. To jest w dzisiejszych trudnych czasach obok historii z mieszkaniem pana Jerzego powinno być absolutnie dyskwalifikujące dla kandydata, który ubiega się o najwyższy urząd w państwie, w dodatku urząd, którego główną odpowiedzialnością jest odpowiedzialność za naszą politykę międzynarodową i za zwierzchnictwo nad siłami zbrojnymi. Ktoś, kto taką odpowiedzialność na siebie bierze, nigdy, absolutnie nigdy nie powinien chociażby w najmniejszym stopniu zasugerować, że puszcza oko do kremlowskich propagandystów.
Jeśli patrząc na polską scenę polityczną, taki gest, co oznacza dla wyborców pana Nawrockiego?
Oznacza, że nie powinni na niego głosować, ponieważ jest człowiekiem, który, który nie ma problemu z zestawianiem się w jednym rzędzie z ludźmi, którzy popierają Putina. Tyle i aż tyle.
Bardzo.
Dziękujemy bardzo Państwu.
Dziękuję bardzo.
Brawo dla